Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. W serii oczywiście towarzyszy mi Monsun Ninja.
Siema.
A my kontynuujemy zwiedzanie, e, o ile się nie mylę teraz, uświęconej śnieżnej doliny, tuż po zwiedzeniu katakumb e, z... właśnie, w uśnieżonej śwież, e, świę, e, śnieżnej dolinie. A więc po prostu przed siebie. A gdzie to nas zaprowadzi? To już tylko Monsun wie.
Mogę zaprowadzić do wyjścia stąd.
<laughs> Prędzej czy później te, tam nas zaprowadzisz, spokojnie. Teraz jest nas dwóch, więc może tr- trochę jest raźniej. Wcześniej byłeś tutaj samemu.
Nie, no miałem konia ze sobą.
No dobra, byłeś na, stru- na strudze. Niestrudzonej strudze. Teraz masz mnie, więc...
No właśnie nie wiem, czy się cieszy, czy, się, czy płakać.
<laughs> O.
Myślę, że bardziej chyba, chyba bardziej to drugie.
Oj, Monsun, bo zaraz się popłaczę ze śmiechu. <laughs>
No, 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 no.
Misio. Czy ciebie nie pogryźli? O! Jest finisher, dawaj.
Ile ty masz H P?
Sporo.
Dawaj teraz, teraz ty.
Tak, tak. Właśnie akurat byłem blisko, nieważne ile mam. Ile mu zadam, po prostu zadaję coś. Bo akurat byłem centralnie pod finisherem. O! Jest, dobra, ale teraz go po prostu ciach, ciach.
Do końca.
Dobić i tyle. Oj, no powiem, ten misiek trochę wystraszył. I tutaj mi nie było do śmiechu. <sighs> O, jakby się trochę rozjaśniło.
Gdzieś tam jest mapa.
No to domu, zaznacz mapę. To idziemy po mapę.
E, dobra. A, e, widzisz te iglice tuż przed nami? Tam jest mapa.
No to idziemy.
Hm. O. Ktoś zginął, czy notatka?
Nie, ktoś zginął i fiolki mi <laughs> odnowiło.
Hm. Zazwyczaj jak odnawia fiolki, to, a masz full H P, no to y, oznacza y, ocenienie notatki.
Nie, było, było H P, mi przywrócenie i czerwona taka jakby łaska do mnie leciała.
Ty, no tylko, że ja nie dostałem run, nie? A jakby coś zginęło, to bym dostał y, runy. A czerwona łaska to też jest właśnie przy notatkach przecież, nie?
Nie, złota jest. Taka otoczka jest złota.
A może taka czerwono-złota też faktycznie. Nie wiem.
Nie, złota, centralnie złota jest.
Huh.
Jak ktoś ocenia twoją notatkę.
Huh. A ja może nie zwróciłem uwagi na to, że runa leciały. Co jest? One gonią za tym
Mhm.
żuczkiem. Głupie psy. No. Zostawiam. Teraz koniec zabawy. Koniec biegania za Zuckiem. Zucek ma prostą drogę, nie?
Ja. Już myślałem, że nie, nie trafisz.
Też tak myślałem, a wtedy to byłaby beka śmiechu. O, konwój. To tam idziemy. To jest N P C?
Tak?
A, no tak, to jest ta.
O, ale ci przywaliła.
Kurde, no. O kurde.
Co jest?
Ponura dziesiątka, tak zwana. Ej, co zniknął? Karawana? Co jest? Powóz zniknął, o co chodzi?
No dojechała do celu, nie?
No ale ej, serio, co, zniknęło i, i tyle?
Chodź do łaski, o, e, rozłączymy się. Gdy zresetujesz, to się pojawi na nowo.
No ale co ci powiem, że było kurde dla mnie dziwne. Patrzę, koniec.
Dojechała do C. Do, dojechała do celu i koniec, nie?
<laughs>
Istnienia.
Ja pierdzielę i koniec. Ty też tak miałeś, czy zdążyłeś załatwić ją, zanim dojechał do celu?
No zdążyłem załatwić.
O. Kurde. Dobra. No to widzimy się za chwilkę. Bo to, co się wydarzyło, troszeczkę mnie zdziwiło. Okej. Karawana wzywa. Ojej, znowu te kulki. Burzowe, szlak. Co, najpierw idziemy na tył karawanę?
Nie. Idziemy na tych konia, na tych koniach.
Czyli dwie nocne kawalerie.
Dokładnie.
Ja pierdzielę. A, nocna kawaleria, kawaleria C P.
Najpierw zróbmy tak. Pojedynczo zróbmy, bo ja będzie.
Tutaj jest, tutaj jest już właśnie jedna. Odciągam.
Spoko, czekaj, bo mnie koleś jakiś. Idę już do ciebie.
Spokojnie, się tutaj bawię z tą kawalerią.
Widzę, widzę.
Z tym cepem.
<laughs>
Co, trafił swój na swego koniec końców, nie?
O, można tak powiedzieć.
<laughs> No kurde.
Tylko nie chcę się zbliżać do tych.
No właśnie. O tym sobie mów, dlatego powiedziałem wtedy kurde, że...
No chodź tu. Co za upierdliwiec.
Nie mogę na same... O, teraz, dobra. O, piękne kombo poszło. Weszło, tutaj, teraz. Oj.
O, weszło obrażenia. Co?
Nie wiem. O, trafiona. Okej. Wypadł z tego konia.
Ty.
Nie wiem.
Dobra. Jedna poszła. Nawet jak karawana dojedzie do końca, tam już kit z tym, nie? Ważne, żeby kawalerie padły. Czekaj chwilę. Dziękować. Kawaleria. Glewia. Teraz. <laughs> Jednego uniknąłem, ale drugiego już nie, ale i tak fajnie wy wyszedł ten atak z mojej strony.
O, jest.
Ładnie, ładnie widzę.
No chodź.
Trafiłeś? Oj, ona mnie też.
Lecz się.
Jestem wyleczony, jestem, jestem już. Całkowicie, ale wiadomo, o co chodzi. Oj. Szlak. Kso.
Uuu.
Bycka. O, dobra, jest.
Dobra.
Udało mi się jeszcze dziabnąć. Jeszcze ostatni cios. Dobra, poszła.
Dwa razy nie obliczyłem, nie?
<laughs> Uuu, set nocnej. I... Uuu, kurde, kamień kowalski starożytnego smoka. Wow. No, powiem szczerze, że to jest naprawdę spora sprawa. E, to co? Ja się chyba po prostu tepnę do miejsca łaski i tam się widzimy, nie? Dobra, moi drodzy. Kawaleria pokonana, teraz czas na karawanę. Najpierw chyba lecimy z obstawą. Teraz już niekonną. E! Mamy atak. Ała.
Wiem.
Jest koleś.
E, tak, widzę, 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 dobra. Okej, ja jeszcze wykończę tylko tych dwoje, dobra. Co? Kso! Dostałem od jednego z lampki. Co jest? O.
Myśli, że... On myślał, że ten, wystraszy się.
Hm. Mag jakiś, tak?
Ej, a to nie jest ten, co przed... O kurde.
Nie ma prawa szans się uleczyć. Przed tym atakiem. Uciec. No teraz może się uleczyć. <laughs> Jedynie. Drugi raz. Runda druga z tym atakiem, proszę cię bardzo. Musisz biec, uciekać. To nie jest ten co co?
Co, walczy... walczyliśmy przed smokiem?
Wiesz co, nie pamiętam, kuźwa. Musiałbym spojrzeć na...
Ale kurde, kurde, twardo walił magię, twardo walił magię.
No, mocne, mocne. Czary miał. Czekaj. Ja wezmę tego z lewej. Okej. Już jestem ustawiony. Oj. Auć. Aj, kso! Nie zdążyłem wypić dwóch butelek, zanim mi się tamte pojawiły. Zanim mi się pojawiły nowe, <laughs> uzupełnione. Dynamiczny, zakrzywiony miecz, okej. Lecimy tam też osiem minut. Zdąży, zdążymy.
Tylko jestem ciekawy, gdzie możemy iść.
No niestety jak najbliżej niej. A tutaj ona będzie.
Nie, jej tutaj jeszcze nie będzie.
Mm, wiem, ja patrzę, ja, ja wiem, już widzę obszar, o, gdzie ona będzie. Pokazałem sobie na mapie. Znaczy, patrzyłem sobie na mapie, o. Ewentualnie pokazałem widzom, którzy nie wiedzą, gdzie to jest.
To masz skarb na krześle.
Wiem. Aha. Heh.
A to pewnie te kuleczki zniknęły.
Co?
Bo za nie run nie ma.
Ha. A może? Dobra, klucz kamiennego miecza zdobyty. No dobra. O, kolejne olbrzymy.
To te, co nabija, te, co nabijają szał.
Zakapturzone. Eee... Dobra. Ważne, żeby się nimi szybko... O kurde. Drugi leci. Cholerciak.
Dobra, ja się drugim zajmę.
Szlak. Dobra. Znowu ta szalona magia. Szyb, dobra. Do końca. Leci. Uff. Jeden zginął. Aha. Używa znowu tego ataku. O.
Fuck!
O, shit, shit, shit. Szał się nabiło.
Szał i umarłem od razu.
No, no. Kurczaczek. Dobra. Moi drodzy, szybko postaram się dojechać do Monsuna.
A ja tam, ja tam dojadę do ciebie.
Albo tutaj w tych okolicach, dobra, to zaraz się widzimy w tej okolicy.
To jest jeszcze jakiś kuźwa... Fuck!
Idę już.
Szlak! Olson! A!
Co ci? A! Kurde.
Wiesz, ja tak do ciebie biegnę, a to nagle na mnie leci, nie? Ja pierdzielę. Mam znowu gacie do wymiany.
A to jeszcze jakieś gacie masz?
Wiesz, mówiłem, że przy, przed chwilą poszedłem prawie nie rozwiesić, nie? <laughs> Ej, co on ma? Hapsy? Mu wróciły? Przecież miał mniej. Dobra, nie ma nabijania szału.
O!
Dawaj, finish ramu. Rób. Dobra, do końca, do końca, do końca, okej.
Do końca.
Dobra. No to co, lecimy tutaj. Jeszcze zwiedzimy sobie te ruiny yy, Jala Anix, czy jak to się tutaj kurde zwie. Chrzaniło gościa.
O, nie, nie, nie.
Ruiny Jelau... Jelau Ale, Anix. O, to tutaj. Okej. A, huh. Oj, sorki. Dobra, kolejny klucz kamiennego.
Dobra, to teraz i ostatnie miejsce tej podróży będzie tutaj.
Yy, tutaj to znaczy...
No tutaj. Nie no, kawałek musimy przejść.
Okej, tutaj, dobra. Ładne drzewko. O, co to była ważka? Ta. <laughs> Dawno tego nie spotkałem. O, niedźwiadek polarny. Hm. O, jest.
O, właśnie ciebie szuk... Ciebie właśnie szukałem.
Dobranoc.
Dobranoc. I co? I tutaj kończymy, tak?
Mhm.
A więc, moi drodzy, podróż po... E, jeszcze raz, jak to jest? Dolinie... E, uświęconej e, Śnieżnej Dolinie jest coraz bardziej zaskakująca i coraz bardziej przerażająca mimo wszystko. Więc, moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, co dalej nas będzie czekało na tych ziemiach, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią Zagrajmy na moim kanale, jak i pozostałymi, które obecnie na nim prowadzę. Zapraszam też do przejrzenia tych, które już na nim opublikowałem, a także do przejrzenia serii poradników Warframe, gdyż gra cały czas się prężnie rozwija i warto wiedzieć, co twórcy dodają do niej wraz z nowymi aktualizacjami. A także yy, zapraszam do zostawienia czegoś dla zasięgów tego kanału. Każda łapeczka w górę oraz yy, nowy subik z dzwoneczkiem to naprawdę dla mnie duża motywacja do kontynuacji yy, tworzenia kolejnych serii na moim kanale. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!